No dobra, puściłem, najwyżej wytniemy początek.
Czyli jedziemy.
No to jedziemy.
Kolejny piękny dzień, kolejny nowy temat.
Słoneczko świeci, więc sprzyja dobrym rozważaniom. Miejmy nadzieję, że nas oświeci w paru kwestiach. <laughs>
Dokładnie. Panie Piotrze, jaki dzisiaj temat?
No temat taki, który nurtował mnie od jakiegoś czasu, czyli czy w Polsce tak naprawdę istnieje praca niewolnicza, albo de facto praca przymusowa, która na gruncie też, no właśnie, która na gruncie polskiej konstytucji jest całkowicie niedozwolona, ponieważ za każdą pracę należy się wynagrodzenie.
Niewolnictwo społeczne. No, zgadzam się.
No i teraz pytanie brzmi,
Godne wynagrodzenie jeszcze powinno być.
w dodatku, pytanie brzmi, czy tak naprawdę można stwierdzić, że w Polsce w kilku co najmniej aspektach mamy do czynienia z pracą niewolniczą albo pracą przymusową.
Tak, ja bym to nazwał krypto pracą, bo to jest przerzucenie części obowiązków czy samorządowych, czy firm, które produkują rzeczy ogólnodostępne do sprzedaży i tego typu sprawy. Przerzucenie tego ciężaru, obowiązku na konsumenta bądź na obywatela.
I ponoszenia kosztów dodatkowo.
No tak.
Dokładnie tak, bo pierwsza rzecz to jest taka, na którą wiele osób zwracało uwagę, jak na przykład obowiązek odśnieżania chodnika przed twoją posesją, tak?
No tak, to powstało wiele memów nawet na ten temat, że w zimę chodnik jest twój, jeżeli go trzeba odśnieżyć, zamieść.
Przed domem. Dokładnie. Tak. Tak, odbić z lodu. No ja sam pamiętam, jak u mojej teściowej odbijałem z lodu prawie 30 metrów chodnika. I to nie było tak, że dało się to łatwo jakąś szufelką odgarnąć, tylko faktycznie był lód, który musiałem metalowym prętem odbijać kawałek po kawałku. Trwało to dosyć długo, a że moja teściowa została wdową kawał czasu temu, to ja byłem wtedy jedyną osobą, która w istocie mogła to zrobić, tak?
Tak, i tu wejdę ci jeszcze w słowo, bo to nie chodzi na przykład tylko i wyłącznie w tym momencie o twoją pracę fizyczną, czy no każdego, kto jak gdyby ma fragment działki, ziemi przy chodniku wspólnym, ale przerzucenie również odpowiedzialności za to, że jeżeli komuś coś się stanie na tym twoim fragmencie, to ty jesteś odpowiedzialny
No dokładnie, czyli ponosisz sankcje, ponosisz ewentualne koszty odszkodowań.
dokładnie, czy leczenia, bądź czegokolwiek tak naprawdę.
No dokładnie tak. No i pytanie, jak to jest, bo jeżeli na przykład w lecie na tym chodniku chciałbyś się napić piwa, tak jak <laughs> wiele osób mówi, No to wtedy dostaniesz mandat, bo pijesz piwo w miejscu publicznym, a nie...
Co jest sprzeczne z ustawą, tak?
No tak, a nie na swojej posesji, tak? To wobec tego, skoro ten chodnik jest w lecie publiczny, to jakim cudem on się staje w zimie nagle prywatny?
No bo jest, wiesz, jeszcze mamy zmianę czasu z letniego na zimowy i podejrzewam, że to jest <laughs> związane.
<laughs> I co myślisz, że... I zmiana myślenia również jest związana ze zmianą czasu.
Tak. Tak, no to jest bardzo, bardzo ciekawy system jak gdyby zarządzania tą nieruchomością
No dokładnie tak, no bo no przez samorządy, ale ktoś tym samorządom dał takie prawo.
przez samorządy tak naprawdę, tak?
No i tutaj coś, co mnie zawsze gdzieś tam, nie wiem, czy męczyło, czy nurtowało, że najczęstszą wymówką albo stwierdzeniem jest, bo Sejm tak postanowił. Ale kurka, Sejm to nie jest jakiś abstrakcyjny twór, to nie jest jakiś niematerialny twór, tylko właściwie parlament postanowił, tak? Czyli to jest 560 ludzi, którzy w sumie decydują o losach 38 milionów, tak?
Tak, to są przedstawiciele wybrani.
I tak naprawdę można wskazać z imienia i nazwiska osoby odpowiedzialne za uchwalenie jakiegoś prawa i można stwierdzić, że to właśnie te osoby wprowadziły w Polsce obowiązek pracy przymusowej.
Tak, podjęły decyzję o tym, że
Tak, o tym, że 38 milionów będzie zobowiązanych do wykonywania jakiejś tam pracy w pewnych warunkach, tak, które mogą zaistnieć.
no tak, no to jest taki najbardziej jaskrawy przykład chyba ten chodnik, ale z drugiej strony tak samo zostało uchwalone, tylko proszę mnie też źle nie zrozumieć, że jestem przeciwnikiem segregacji śmieci, ale jest to znowuż przerzucenie de facto obowiązku segregowania i użycia jeszcze przez obywatela, nie wiem, swojego czasu, swojego prądu, swojej wody.
Swojej wody, tak, środków do czyszczenia, bo czasami są wymagania, że na przykład, nie wiem, słoik po dżemie ma być czysty w momencie, w którym oddawany jest do przetwarzania.
No nie, zawsze, zawsze mają być to czyste rzeczy.
No tak.
Ja segreguję oczywiście śmieci w ramach możliwości, staram się, żeby to było zgodnie z tymi wytycznymi, ale w dalszym ciągu, podobnie jak z chodnikiem, jest to przerzucenie znowuż odpowiedzialności i części kosztów również na obywatela, z czym no nie można się zgodzić w pełni.
No dokładnie tak, no bo to
No.
tutaj mamy do czynienia z czymś, co na gruncie kodeksu cywilnego de facto nazywa się pracą nakładczą. Bo musisz wykonać konkretną pracę i ponieść koszty jej wykonania. Na tą pracę musisz konkretne nakłady, tak? Czy to będzie woda, czy to będzie prąd, czy to będą detergenty, czy jakiekolwiek inne czynności związane z tym, za które ty musisz zapłacić, tak? Bo zużywasz swoje. Warto w tym momencie...
Tak, ale frazesem jak gdyby każdy sobie może, że tak powiem, gębę wytrzeć, że robimy to dla ekologii, bo planeta płonie i No, jeżeli tego nie zrobimy, to za chwileczkę wydarzy się jakaś katastrofa.
No. No. No ale,
Natomiast no to jest łatwo jak gdyby rzucić obywatelowi, natomiast jakoś nikt nie robi nic z tym, że produkty są pakowane w plastik, który potem musi być segregowany, być może recyklingowany, ale tego plastiku, który nas otacza, praktycznie blistry, wędliny pakowane w plastik, no wszelkiej maści rzeczy są w ten plastik pakowane.
no dokładnie. No.
Ten plastik jest produkowany, a my nie możemy mieć plastikowej słomki w domu.
No na przykład, tak? I to jest...
Ale dużym korporacjom jak gdyby nikt nie nakłada tego kagańca, że nie wolno produkować. W karton to włóżcie, w papier, czy cokolwiek, co jest zdecydowanie bardziej ekologicznym opakowaniem niż ta folia, plastik, reklamówka i tak dalej.
Tutaj warto jeszcze zwrócić uwagę przy okazji właśnie przetwarzania śmieci, że po pierwsze firmy, które zajmują się recyklingiem, tak naprawdę dawniej, już dawniej zatrudniały ludzi, którzy zajmowali się segregowaniem odpadów i ci ludzie normalnie dostawali za to wynagrodzenie, mieli płacone składki na ZUS, etc., etc. No dzisiaj również są zatrudniane osoby, które się tym zajmują i robią to, co my robimy, tylko oni to robią za wynagrodzeniem i to się nazywa ich praca. Więc dlaczego ta sama praca wykonywana przez nas w domu nie jest kwalifikowana dokładnie tak samo jak ta praca, która jest wykonywana w sortowni?
W domu.
Bo de facto czynności są identyczne.
No tak, i my jeszcze ponosimy koszty odbioru tych posegregowanych również śmieci.
No właśnie, i w dodatku po to, żeby ktoś od nas to odebrał, to jeszcze musimy całkiem spore pieniądze za to płacić. Warto zwrócić uwagę, że kiedyś, dawno, dawno temu, firmy i tak odbierały te odpady, sortowały, ale nie pobierały z tego tytułu, kurka, takich pieniędzy. I to no nie do końca wolny rynek, bo tak naprawdę wolny rynek to byłby wtedy, kiedy ktoś mówi, ok, ja kupię od ciebie, nie wiem, za chociażby złotówkę 10 kilo pustych butelek plastikowych, tak?
Wolny rynek jakby. Dokładnie, ale Piotrek, no cofnijmy się te 35 lat wstecz pamięcią.
Albo 10 kilo opakowań szklanych.
No były skupy butelek, były skupy makulatury i bez żadnego problemu, ja jeszcze będąc harcerzem, czyli no jeszcze trochę lat wcześniej, no chodziło się, zbierało to wszystko, były akcje organizowane I wtedy według mnie funkcjonowała ta ekologia zdecydowanie lepiej niż teraz.
No, dokładnie. No tak. Lepiej.
No jesteśmy zalani tymi wszystkimi.
Znaczy, lepiej, taniej z naszego punktu widzenia, tak?
Tak, tak.
Bo zobacz, tak samo, wiesz, teraz segregujesz metal, plastik, bla, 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 ale dzisiaj masz też punkt skupu złomu, tak? No i hello, dlaczego wobec tego, po pierwsze, ja mam poświęcać swój czas, swoje środki, swoje zasoby po to, żeby jakiś podmiot, który przetworzy sobie te śmieci, dodatkowo jeszcze na tym zarobił, bo później ten surowiec, który odzyska, zostanie gdzieś tam przetworzony, sprzedany i ponownie wykorzystany.
Tak, sprzedany do huty, czy ten plastik zostanie przerobiony.
No dokładnie, więc i ja jeszcze mam za to płacić, tak? Czyli de facto ja tak naprawdę tak i jeszcze za to płacę.
Wytwarzasz surowiec dla firmy, która będzie, tak, która będzie na tym zarabiać.
Po to, żeby ktoś mógł na tym zarobić całkiem niemałe pieniądze, tak? Bo gdyby to się nie opłacało, no to nikt by się tym nie zajmował. No i teraz,
No tak, tak, no bo to nie są instytucje charytatywne, umówmy się.
no w żadnym wypadku. No i pytanie teraz brzmi, czy ktokolwiek w Polsce spojrzał na to właśnie z takiego punktu, że de facto jest to praca niewolnicza, która jest niezgodna z polską konstytucją i czy być może warto poddać pod rozwagę i pod ocenę Trybunału Konstytucyjnego zgodność z konstytucją wszelkich tego rodzaju przepisów, które nakładają na obywatela obowiązki świadczenia, bo de facto te świadczenia mogą być zakwalifikowane jako danina publiczna, bo skoro wykonujesz za kogoś jakąś robotę i ktoś nie ponosi kosztów z tego tytułu, albo wręcz darowizna, to co może my powinniśmy podatek jeszcze od darowizny zapłacić, tak?
No, zdecydowanie, zdecydowanie.
No może ta opłata.
Ale ukąsiłeś w tyłek ładnych, ładnych paru zawodników, którzy tam siedzą na Wiejskiej, ale względem poprawności politycznej nikt się tym nie zainteresuje, bo to jest ta ekologia, w którą my wkraczamy, natomiast nie patrząc na ustawy wyższego rzędu tak naprawdę.
<laughs> No ale wiesz, tak, tylko że no tak, tylko że wiesz, ta ekologia to są często hasła, których skutek jest na tyle niezauważalny, że ty nie jesteś w stanie ocenić, czy twoje działania przynoszą zamierzony efekt, tak? Bo to jest tak, jak jeden ze stand-uperów kiedyś powiedział, że dlaczego na przykład nie pilnuje tego, żeby podokręcać krany, żeby woda nie ciekła.
No oczywiście.
Bo w tym samym momencie, jak ja pilnuję, żeby nie uciekło 10, 15, 20 kropli, to elektrownia Bełchatów miliony hektolitrów wody na godzinę przetwarza i przelewa, tak?
Tak, i chłodzi kominy.
Dokładnie. No i teraz pytanie brzmi, jaki wpływ ma to, co ja robię, na całkowity efekt, który ma być uzyskany.
No tak, na szczyty ekologiczne, fora ekologiczne decydenci przylatują odrzutowcami, samolotami, a ty z plastikową słomką do śmietnika, żeby ją odłożyć na miejsce.
Prywatnymi samolotami, tak. Dygasz kurka do pojemnika i teraz, no właśnie, albo zaczynasz używać metalowej słomki, którą później musisz wyczyścić wyciorem zrobionym z plastiku, musisz użyć do tego detergentu i musisz użyć do tego jeszcze wody, tak? No i teraz pytanie brzmi, co z tą ekologią? Bo tak naprawdę bardzo mi się podobała taki fragment przesłuchania przed chyba Komisją Senatu w Stanach Zjednoczonych pewnego ekologa, czy tam grupy ekologicznej i tak dalej, który stwierdził, że musimy ponosić koszty i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj jeden z senatorów czy osób zasiadających w tej komisji zapytał, no dobrze, to proszę mi wytłumaczyć, jaka jest zależność. Oczekujecie, że my wydamy w ciągu najbliższych lat 50 miliardów dolarów na zmiany ekologiczne i tak dalej. Proszę mi powiedzieć, jak wydamy te 50 miliardów dolarów, o ile obniży się średnia temperatura na Ziemi.
No tak.
No i oczywiście rzecz niepoliczalna, absolutnie nieprzewidywalna.
Rzecz niepoliczalna, tym bardziej, że zapisy temperatur zbierane są od, nie wiem, 120 lat, 130 lat, są rejestrowane, bo wcześniej nikt nie prowadził takich zapisów, więc nawet nie mogą stwierdzić, jaka temperatura panowała średnia 500 lat temu, nie mówiąc o okresie
No pewnie coś takiego, tak. No dokładnie. Oczywiście na podstawie ewentualnie gdzieś tam rdzeni wydobywanych na Antarktydzie i tak dalej można wnioskować co do tego, w jaki sposób kształtował się klimat, ale być może ktoś mógłby również dojść do wniosku na podstawie analiz ogólnodostępnych, że ten wzrost temperatury to niekoniecznie musi być spowodowany, powiedzmy, nie wiem, plastikową słomką.
3000 lat, załóżmy. Tak, działalnością człowieka w ogóle.
Dokładnie. Pewnie w jakimś tam stopniu jest, ale pytanie, czy realny wpływ jest taki, że powinniśmy podejmować bardzo radykalne działania zmierzające do tego, żeby ograniczyć to.
Ale wiesz co, no ja jakoś też w takim popularno-naukowym programie usłyszałem, no bo oczywiście każda strona ma swoich naukowców i przedstawia swoje badania, natomiast gro tych ludzi zgodziło się co do tego, że my dalej żyjemy w tak zwanej chłodnej epoce.
No bardzo interesujące, bo zwłaszcza, że no, tak jak pokazują badania gdzieś tam geologiczne i tak dalej, Temperatura na Ziemi się zmienia cyklicznie, tak?
I
Pytanie tylko, czy jesteśmy w stanie rozpoznać i usystematyzować te cykle tak, żebyśmy mogli przewidzieć, kiedy wystąpi obniżenie temperatury, kiedy wystąpi podwyższenie tej temperatury i czy tak naprawdę te procesy są zauważalne, no powiedzmy, no okej, dobra, ja pamiętam, że jak byłem dzieckiem, to temperatura 25 stopni to była bardzo ciepła, tak?
Tak.
To się mówi, o Jezu, gorąco, gorąco.
Tak.
Dzisiaj 25 stopni, no to jest taka, tak, to jest akurat, to jest normalna, normalna temperatura.
Jest tak akurat. No, powyżej 30 zaczyna się robić gorąco, ale powiem ci, że troszeczkę żeśmy uciekli od tematu pracy niewolniczej.
Od tematu, no tak.
Natomiast tak jak wspomnieliśmy, czy te nasze działania, do których jesteśmy zmuszeni i za które za chwileczkę oczywiście będziemy karani, bo już tutaj też w Sejmie pojawił się projekt sprawdzania śmietników i czy przy gospodarstwach domowych, czy w blokach, otwierania tych worków ze śmieciami i sprawdzania, czy śmieci są dobrze posegregowane i znowuż przerzucenie jak gdyby już nawet nie odpowiedzialności, tylko
No tak. Znaczy, właściwie to masz rację, bo odpowiedzialności, ale de facto
będzie to karane. Sankcja, dokładnie.
sankcja będzie nakładana zbiorowo, a nie indywidualnie, tak?
Czego nie powinno być tak naprawdę.
Czyli no dokładnie, dokładnie.
No więc pozostawiamy do zastanowienia się Państwu.
I do poczytania pomiędzy wierszami, co tak naprawdę należałoby zrobić, żeby przestać nakładać obowiązki i sankcje na ludzi za coś, za co tak naprawdę nie powinny być w żaden sposób nakładane.
Tak, to powinna być odpowiedzialność bądź samorządowa, bądź firm, które podjęły decyzję o zajmowaniu się takimi rzeczami.
Indywidualna, jeżeli... No dokładnie, bo to... Dokładnie, dokładnie.
No cóż, pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy na następny dzień.
Do następnego razu. Tak jest.